Witam serdecznie. <clears throat> 25 luty 2012. Dzisiaj w ramach Kikowego Szlaku basen w Skawinie. <laughs> W Skawinie tej koło Krakowa. Mamy dzisiaj super sobotę, a wczoraj zjechaliśmy się tutaj wieczorem i nawet późno w nocy. Sporo rozmawialiśmy o biznesie, ale dzisiaj super sobota. Dzisiaj może kilka słów na tym zastępczym kikowym szlaku, czyli basenie, na temat wagi zespołu, na temat siły zespołu, na temat tego, jak bardzo ważny jest mocny, solidny zespół, który rozumie, że rozwój, że to, że każdy może iść do przodu, polega na przyjęciu na siebie odpowiedzialności. Czyli dobry zespół to rozumienie odpowiedzialności. Dobry zespół, członkowie dobrego zespołu rozumieją, że na każdym z nich spoczywa naprawdę wielka odpowiedzialność za wynik całości, który absolutnie przekłada się na wynik indywidualny, wynik własny. W całym naszym przedsięwzięciu najważniejsza jest praca zespołowa, dlatego że ona właściwie jest w stanie kształtować i utrzymywać całe przedsięwzięcie, które budujemy. Nie ma innej możliwości. Jeżeli będziemy genialni, idealni, wspaniali, będziemy nieduplikowalni, prawda? Choćbyśmy nie wiem, co tam wymyślali. Biznes marketingowy nie jest biznesem genialnych indywidualności nie do powielenia, ale tak naprawdę genialnych, wspaniałych ludzi, którzy umieją pracować w zespole, którzy wiedzą, że praca w zespole to jest absolutnie odpowiedzialność, podejmują różnych ról, różnych działań i od początku do końca no, dopilnowują, żeby wypełnić to, co postanowili, to, czego się podjęli, to, co obiecali. Także może tyle na tym dzisiejszym kikowo, <laughs> nazwijmy to, basenowym szlaku. Tutaj widać tylko w tle i Roberta, i Anię, i Filipa, bo taką ekipą dzisiaj na ten basen tutaj się wybraliśmy. Do zobaczenia jutro na Kikowym Szlaku. Hej!